Witam wszystkich Państwa na otwarciu ofert w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Dostawa materiałów do bieżącego utrzymania dróg. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia dla zadania numer jeden, wynosi siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem złotych, zaś dla zadania numer dwa trzydzieści cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa złote. Do upływu terminu składania ofert, czyli do dnia dzisiejszego do godziny dziesiątej, wpłynęło pięć ofert. Oferty będziemy otwierać w kolejności wpływu. Oferta numer jeden wpłynęła od firmy handlowo-usługowej Kamko Kamil Gil, Hucisko siedemdziesiąt sześć trzydzieści sześć zero zero trzy Przewrotna. Firma ta oferuje dla zadania numer jeden, czyli na dostawę tłucznia do bieżącego utrzymania dróg na plac składowy w Jaśle przy ulicy Przemysłowej oraz na bazę obwodu drogowego w Mytarzy, kwotę brutto osiem tysięcy sześćset dziesięć złotych. Oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Yy, oświadcza, yy, że zapoznał się z, z istotnymi postanowieniami umowy, które stanowią załącznik specyfikacji istotnych warunków yy, zamówienia i zobowiązuje się w przypadku wyboru naszej oferty do zawarcia umowy na zasadach określonych w dokumentacji przetargowej zgodnej z niniejszą ofertą oraz w miejscu i terminie wyznaczonym przez zamawiającego. Oferta numer dwa wpłynęła od firmy C J Blok, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, fabryka elementów budowlanych, trzydzieści sześć zero sześćdziesiąt Głogów Małopolski, Rudna Mała czterdzieści dwa A. Firma ta dla zadania numer dwa, czyli dostawę krawężnika drogowego, obrzeży betonowych chodnikowych i kostki brukowej betonowej do bieżącego utrzymania dróg na plac składowy w Jaśle przy ulicy Przemysłowej oferuje kwotę brutto trzydzieści trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt sześć złotych i siedemnaście groszy. Oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Yy, oświadczają, że zapoznali się z istotnymi postanowieniami umowy, które stanowią załącznik specyfikacji istotnych warunków zamówienia i zobowiązują się w przypadku wyboru ich oferty do zawarcia umowy na zasadach określonych w dokumentacji przetargowej zgodnej z niniejszą ofertą oraz w miejscu i terminie wyznaczonym przez zamawiającego. Oświadczają, że na wykonany przedmiot zamówienia obejmujący zadanie numer dwa udzielają minimalnej wymaganej gwarancji i rękojmi na okres dwunastu miesięcy. Oświadczają również, że wydłużają okres gwarancji i rękojmi ponad wymagany dwu-, y, dwunastu miesięcy dla zadania numer dwa o dwanaście miesięcy. Oferta numer trzy. Yy, Oferta numer trzy wpłynęła od Przedsiębiorstwa Produkcyjno-Usługowego Talbud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, trzydzieści dwa zero pięćdziesiąt Skawina, ulica Za Górą dwadzieścia jeden. Firma ta oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia yy, dla zadania numer dwa, czyli dostawę krawężnika drogowego, obrzeży betonowych chodnikowych i kostki brukowej betonowej do bieżącego utrzymania dróg na plac składowy w Jaśle przy ulicy Przemysłowej. Kwotę brutto czterdzieści tysięcy sto trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. Oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oświadczają, że zapoznali się z istotnymi postanowieniami umowy, które stanowią załącznik specyfikacji istotnych warunków zamówienia i zobowiązują się w przypadku wyboru ich oferty do zawarcia umowy na zasadach określonych w dokumentacji przetargowej zgodnej z niniejszą ofertą oraz w miejscu i terminie wyznaczonym przez zamawiającego. Oświadczają, że na wykonany przedmiot zamówienia obejmujący zadanie numer dwa udzielają minimalnej wymaganej gwarancji i rękojmi na okres dwunastu miesięcy oraz oświadczają, że wydłużają okres gwarancji i rękojmi ponad wymagany y, dwunastu miesięcy dla zadania numer dwa o dwanaście miesięcy. Oferta numer cztery wpłynęła od firmy Geobud Karolina Mróz, trzydzieści dziewięć dwieście piętnaście Czarna, ulica Witosa siedem. Firma ta dla zadania numer dwa, czyli dostawę krawężnika drogowego, obrzeży betonowych chodnikowych i kostki brukowej betonowej do bieżącego utrzymania dróg na plac składowy w Jaśle przy ulicy Przemysłowej oferuje kwotę brutto dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia cztery złote. Oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy.
Oraz oświadcza, że zapoznali się z istotnymi postanowieniami umowy, które stanowią załącznik specyfikacji istotnych warunków zamówienia i zobowiązują się w przypadku wyboru ich oferty do zawarcia umowy na zasadach określonych w dokumentacji przetargowej, zgodnej z niniejszą ofertą oraz w miejscu i terminie wyznaczonym przez zamawiającego. Firma ta oświadcza, że na wykonany przedmiot y, zamówienia obejmujący zadanie numer dwa udziela minimalnej wymaganej gwarancji rękojmi na okres dwunastu miesięcy. Oświadcza, że wydłuża okres gwarancji rękojmi ponad wymagane dwunastu miesięcy dla zadania numer dwa o dwanaście miesięcy. Oferta numer pięć wpłynęła od przedsiębiorstwa transportowo-sprzętowo-handlowego Transbas Paweł Bazan, ulica Basztowa dwa, trzydzieści osiem dwieście trzydzieści Nowy Żmigród. Firma ta oferuje dla zadania numer jeden, czyli dostawę tłucznia do bieżącego utrzymania dróg na plac składowy w Jaśle przy ulicy Przemysłowej oraz, oraz na bazę obwodu drogowego w Mytarzy, kwotę brutto siedem tysięcy osiemset czterdzieści jeden złotych dwadzieścia pięć groszy. Oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oświadcza, że zapoznali się z istotnymi postanowieniami umowy, które stanowią załącznik specyfikacji istotnych warunków zamówienia i zobowiązują się w przypadku wyboru ich oferty do zawarcia umowy na zasadach określonych w dokumentacji przetargowej, zgodnej z niniejszą ofertą oraz w miejscu i terminie wyznaczonym przez zamawiającego. Dziękuję za uwagę.